E, witajcie, witam was w Zagrajmy z Procą w Ratatuj. Dzisiaj pokażę wam, jak mówiłem, grę Ratatuj. Jest to gra dla dzieci zręcznościowa, ale można zagrać. Dobra. Zaczynamy. Zaczynamy za jakimś zadupiu we Francji. Nawet nie wiem, gdzie to jest. Ale nieważne. Będziemy oglądać filmu. Mamy tu dwa szczurki. Jesteśmy tym szarym czy to niebieskim. Tak. Chodzimy w A S D. Myszką możemy ruszać monitor, y, kamerę, ale lepiej, żeby jej nie ruszać, sama nam się zostawi. Przyciskiem, przyciskiem H biegniemy. No, zbieramy ogryzki. Nawet nie wiem, czy się można nimi najeść, ale dobra. I to są szczury. Po zebraniu wszystkich ogryzków dochodzimy do naszego przyjaciela, żeby dostać kolejne zadanie. Przycisk, yy, spacją skaczemy, zbieramy ogryzki z doniczek. No to na razie są łatwe misje, to tylko jest tutorial. Tak. Yy, sterowanie kamerą, jak mówiłem, to jest yy, mysz. A reset kamery to jest O. I J, L, I i K to są przy ten przyciski do ruszania kamerą, a dwa razy spacja to jest podwójny skok. Tak, przycisk skoku naciskamy i potem przycisk akcji, czyli przycisk G. Sp-, nie możemy puścić potem przycisk G, nie musimy go trzymać ciągle. I zbieramy ogryzki. I potem wchodzimy na dach do naszego ziomala.
Tak. Podnosimy tak samo przyciskiem akcji i ustawiamy ją przy rynnie. Tak. Przyciskiem G odstawiamy. Skakujemy i podwójnym skokiem skakujemy na do rynny i potem po deseczkach skakujemy na górę. No. Wchodzimy przez dziurę do budynku. Nie wiem nawet po co ta sprężyna nam jest. Zeskakujemy na dół i znowu idziemy do tego przychlasta. Teraz pie-, pierwsza część skończona. Kontynuujemy i zapisuje nam się. No tak, żebyś się nie wpierdolił czasem. Dobra. Chwytając się, chwytamy się przyciskiem akcji, czyli G. I potem spacją odbijamy się i przy, i przy drążku wciskamy przycisk G. No, jak nie, jak się nie złapiemy, to jest takie coś. Oczywiście zrobiłem to specjalnie. No, i to było łatwe. Tak, yy, przycisk widzenia zapachów to jest przycisk E. Pojawia nam się droga, nie możemy się przy tym ruszać, ale widzimy drogę. No i przydatne przy dalszych misjach. No. I po spadnięciu z wyższej wysokości odejmuje nam się życie. Oczywiście szukamy dalej ogryzków. No jak zauważyliście, przycisk, przyciskiem G można też żeby uderzać. Łapiemy się przyciskiem akcji. Przechodzimy po ogryzek. Został nam jeszcze tylko jeden. Oczywiście gdy spadniemy z wyższych wysokości, zadaje nam się obrażenia. O proszę. No. No i idziemy do naszego przyjaciela.
No i teraz się na tej kuli nie da się wyglebić, więc wiemy. Więc to jest łatwiutkie. Wystarczy skoczyć i przyciskiem H sprintujemy i zeskakujemy. Zbierając ser, dodaje, dodaje nam się życie, więc nie jest tak trudno. O, wskakujemy na linię przyciskiem akcji, czyli G. I balansujemy tak, żeby nie spaść. Oczywiście nie spadniemy na dół, chyba że trzeba by się odbić, ale to nie będę pokazywał. No, idziemy dalej. I dochodzimy do ziomala, który ciągle pokazuje nam, jak balansować ciałkiem teraz. No, to też jest łatwe. Wystarczy przycisnąć G i sam nam do, idzie przez to wszystko. Wyskakujemy naszego kolegi i mamy kolejną misję ukończoną. No teraz łapiąc się słupków yy, przyciskiem akcji, czyli G, jak to, jak to wspominałem. No. No, tu mamy kurę. Nie wiem nawet, co w tej misji takiego trudnego. Wchodzimy pod to i idziemy tak. Pokazuje nam się wskaźnik, którym czym jesteśmy bliżej, tym bardziej się, tym szybciej się zaczyna kończyć. Zielone to nam pozostało, czerwone to tym bardziej zwróciliśmy uwagę. Nie jest to trudne, wystarczy robić co chwilę przerwy i można szybko przejść. Trzeba uważać, żeby, żeby nie wpaść w pułapkę. Czym bliżej, tym szybciej nam się pasek kończy. No, już jesteśmy poza zasięgiem. Możemy zdjąć przyciskiem akcji i wchodzimy do naszego ziomala.
Tak. I łyżki używamy jak baseballa. Przyciskiem akcji uderzamy kurczaki. No, i bawimy się w baseball. Tak. Yy, tak. Przyciskiem T wyrzucamy łyżkę i idziemy do ym, tego szczura. Tak. Yy, I wskakujemy do łodzi i przyciskiem akcji, czyli G, wiosłujemy szybciej. Czy będzie nam to potrzebne przy wirach? Możemy tak ogólnie też szybciej wiosłować, żeby nam, żeby, może po prostu było szybciej. I mamy tu wir. Gdy tak, to musimy szybciej wiosłować, wciskać przycisk G lub go trzymać. I, i, i są też przeszkody, które możemy omijać skokiem. Po dopłynięciu kończymy naszą misję. Dobra, to tyle ode mnie. To był tutorial do gry. No, to była pierwsza misja, tak naprawdę. I dziś teraz na tyle. Później zrobię następną część.